Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Tak być musi. To znaczy jak? Tak, jak naucza nas święta Matka Kościół. Nauka Kościoła jest rzeczą pewną, ta odwieczna oczywiście, nie jakieś tam współczesne wydzibasy, ale ta odwieczna nauka Kościoła jest rzeczą jest absolutnie pewna. I podam dwa przykłady. Na temat pierwszego to już mówiłem, wypowiadałem się, nie pamiętam gdzie i kiedy. Wiem, że mówiłem, ale to jest tak ważna sprawa, że nigdy nie zadość przypominać. Dlaczego Bóg musi być jeden w trzech osobach? W Trójcy Świętej jedyny, Trójjedyny Bóg. Dlaczego akurat tak? To sobie trudno wyobrazić po ludzku, tak? Wyobrazić sobie jest trudno. Natomiast przyjąć to rozumowo jest zdecydowanie łatwo, ponieważ mamy na usługach dane nam przez Pana Boga rozum i logikę. No tak, bo pomyślmy. Z definicji samego Boga wynika, że Bóg jest istotą doskonałą, czyli nic dodać, nic ująć. Doskonały, nie powiem, że w pełni doskonały, bo innej doskonałości nie ma. Doskonały to już znaczy w pełni. W pełni dobry, tam powiedzmy spełniający wszystkie kryteria. Więc Bóg jest doskonały. No i pomyślmy, czy może być dwóch albo trzech doskonałych, różniących się pod jakimkolwiek względem? No nie może być, bo to już nie będzie doskonałość. Jeżeli jest doskonały, to jest jeden, jedyny. Nie może być inaczej. No tak, a dlaczego w trzech osobach? No pomyślmy. Pan Bóg darzy nam łaską życia społecznego, relacji międzyludzkich, tak? My się przyjaźnimy, kochamy jakoś tam na różne sposoby. No i to mamy od Pana Boga. To poczucie jakieś takie społeczne, że my się gromadzimy, że nie jestem sam, tylko są ze mną inni. W ogóle szczęście przynoszą człowiekowi nie pieniądze, nie kariera, tam sukcesy i takie inne tam bzdety, tylko szczęście przynoszą nam dobre relacje międzyludzkie. Natomiast relacje są bardzo ważne, ale skoro Pan Bóg nam daje się cieszyć walorem życia społecznego, no to jest rzeczą niemożliwą, żeby sam tego waloru miał być pozbawiony. Skoro my się cieszymy życiem społecznym, to Pan Bóg musi się tym bardziej cieszyć. No a jak to jest możliwe? Jedynie wewnątrz siebie, w swoim własnym łonie.
I stąd to jest oczywiste, że Bóg jest jeden w wielu osobach i to właśnie w trzech. Dlaczego? Dlatego, że no dwie to za mało, bo dwie to jest ty i ja, to jest ten taki dualizm, tak? Dualizm. Dwie osoby, jedna do drugiej się zwraca, druga do tej pierwszej. Natomiast żeby to było życie rzeczywiście społeczne, to musi być więcej niż dwie osoby, ale nie za dużo. Jest też w logice takie kryterium elegancji, za pomocą jak najmniejszej ilości środków, jak najwięcej wyrazić, czy dać, czy prawda, zbudować. Jak najmniej środków, a jak najwięcej z tego powinno wynikać. No i tak jest w tym przypadku. Trzy osoby. To więcej niż dwie, ale już nie więcej, nie za dużo. I to jest idealna wręcz liczba po prostu, trójka. Zresztą to już wyczuwali starożytni Grecy, u Pitagorasa, tam Pitagorejczycy czcili nawet trójkę, jakoś tam oddawali jej cześć boską prawie, czy coś takiego. Ale, bo to po prostu jakaś intuicja temu towarzyszy, że to jest wyjątkowa liczba, trzy. No i właśnie Bóg jest jeden, bo jest doskonały, nie może być dwóch bogów. Jeden jedyny, jest jeden Bóg, ale ponieważ nie może być pozbawionym waloru życia wspólnotowego, życia społecznego, to jest on w trzech osobach, wzajemnie sobie oddanych, przenikających się, dopełniających się. I to jest no, na wzór Trójcy Przenajświętszej, nieraz mówiłem na kazaniach na mszy ślubnej, jest też katolickie małżeństwo. No bo to jest jak gdyby, małżeństwo to jest jak gdyby nowy człowiek jeden w dwóch osobach. Na wzór Trójcy Przenajświętszej. Tak jak jest jeden Bóg w trzech osobach, tak w małżeństwie jest jak gdyby jeden człowiek nowy, nowa jakość ludzka w ten sposób powstaje, w dwóch osobach. Jeżeli oni się tak docierają, coraz bardziej poznają siebie, dbają o siebie, żyją nie dla siebie samych, ale dla tej drugiej osoby, no to w sumie rzeczywiście tak jest, że oni się stają jak gdyby jednym kochającym się wewnątrz, we własnym łonie człowiekiem. No ale to już dosyć na ten temat. W każdym razie myślę, że wyraziłem się jasno, dlaczego musi być jeden Bóg w trzech osobach. Po prostu tak być musi. I druga sprawa, którą pragnę uwzględnić, tutaj dotknąć, to jest, że Matka Boska została wzięta z duszą i ciałem do nieba. No dusza, dusza, ale po co to ciało tam w niebie, tak?
No czy to jest prawdopodobne, że z ciałem, została normalnie naszym ciałem takim ludzkim wzięta do nieba? I znowu, tak być musi. Dlaczego? Ponieważ każda matka po porodzie zachowuje pewną liczbę komórek swojego dziecka. I to zawsze. To wiem od znajomego lekarza i to byłem zaszokowany, jak się dowiedziałem. Także no Matka Boska w takim razie, skoro ona ma w sobie komórki Pana Jezusa, no to jak można Pana Jezusa pochować, poddać jakiemuś rozkładowi i tak dalej? No to jest niemożliwe. To byłoby bluźnierstwem w ogóle coś takiego sobie nawet wyobrażać. Nie. Matka Boska jest żywą monstrancją, nosi w sobie komórki żywego Pana Jezusa i dlatego musiało tak się stać, że została wzięta z ciałem, tym naszym ludzkim, normalnym ciałem, nieudawanym, jakimś nie to, do nieba. I jest w ciele. Także to są prawdy, z którymi się zgodzimy, jeżeli tylko wystarczy się tylko zastanowić, użyć rozumu i posłużyć się logiką, którą daje nam Pan Bóg. To też zastanówmy się, pomyślmy może o innych przykładach też i dochodźmy do wniosku, że jeśli chodzi o to, czego naucza Święta Matka Kościół, to jest prawda i tak być musi.